Dalej, co dalej, chcę zobaczyć.
No i mamy największe pomieszczenie.
Dzień dobry!
Mamy kierownika budowy, to chylę czoła, bo mówiłam, że kierownik budowy nie potrafi kłaść płytek.
A kiedy ty to mówiłaś?
No mówiłam.
Tak?
Widać było na twarzy Wieśka taką góralską dumę, że pokazał, że potrafi kłaść tą glazurę.
Ja umiem układać płytki i to profesjonalnie.
Tu by się bardzo fajnie ta skrzynia zmieściła, prawda?
Nie, szkoda miejsca na tą skrzynię, to jest za mały dom.
Wiesiu, obiecałeś mi, że skrzynia znajdzie tu swoje miejsce.
Ja dotrzymałem słowa, skrzynia jest gotowa, tylko ją postawię.
Odnowiłeś ją.
Tak.
Skrzynia, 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 skrzynia. Ten dom będzie mi się kojarzył tylko ze skrzynią.
Czuję się zawiedziona.
Ale podoba ci się dom?
Ale ze skrzynią byłby ładniejszy.
W łazience się nie zmieści, a łazienki nie widziałaś, chodź.
A ja kończę tutaj płytkę.
Dobra, wierzymy w ciebie.
Powodzenia, powodzenia, Wiesiu.
Hej.
Już
Na budowę został dostarczony jeszcze element
nowy album
A, okej.
wyposażenia kuchni uzdatniający wodę.
Darii Zawiałow.
Dzień dobry.
O, dzień dobry, pan zawsze jest na czas.
Tak jest.
Co my tu mamy?
Jest to model z wkładem zmiękczającym. W czajniku i innych urządzeniach nie będzie odkładał się kamień. Do tego komplet wymiennych wkładów, które można wymienić bez użycia dodatkowych narzędzi. A dla dzieciaków mam butelki filtrujące.
Butelki na razie zabieram, bo nie mam gdzie ich postawić, a filtr przekażę montażystom do zmontowania.
Okej, to ja się żegnam. Dziękuję.
Super. Dziękuję ślicznie. Dziękuję pięknie. Do widzenia.
Kasia jest już w Białej Podlaskiej, gdzie umówiła się z szefową pani Dominiki.
Cieszę się, że są takie przyjaciółki.
To nie chodzi o to, że to ja to zrobiłam, tak? Że ja wysłałam te zgłoszenie, ale ona poszła do pracy i wydaje mi się, że w tym momencie w jej życiu się wszystko zaczęło zmieniać na lepsze. Według mnie to taki dla niej początek nowego życia, ale to może przez to się też można nauczyć jednej rzeczy, że warto wychodzić.